Witajcie w ciszej niż myśli. Moi drodzy, niedawno siedziałem w pięknej restauracji w świetle. Teraz idę przez pole. Drogę oświetla mi tylko księżyc. Dlaczego o tym mówię? Jestem w ciemności. Ale jeżeli człowiek dobrze czyta siebie, jeżeli człowiek, tak jak mówiliśmy wczoraj, dzięki kryzysom dobrze zrozumie siebie. Jeżeli człowiek odczyta w sobie to piękno, ten płomień, to światło, to obojętnie, czy na zewnątrz będzie ciemno, czy jasno, jak w restauracji, to nie dotyczy, bo obecny jestem w sobie. Chciałbym Ci podziękować, Ewo Aniele, bo tak siebie nazwałaś, za Twój dzisiejszy post o tym wewnętrznym świetle, który zresztą skomentowałem. Obyśmy zawsze to światło wewnątrz, w nas, każdy w sobie, Ty w sobie, ja w sobie, potrafili rozbudzać w jeszcze większy płomień piękna. Dobrej nocy.